You think that you're the only one.
No hej, hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Mega się cieszę, że jesteście ze mną. Dzisiaj słuchajcie, zobaczcie, Lileczka zrobiła sobie gniazdko z poduszek i stwierdziła, że nagrywa razem ze mną. Ostatnio znowu tam, gdzie ja, tam ona, tam gdzie kadr mój, tam i jest po prostu Lili. Dobra, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj chciałabym Wam nagrać filmik, jak widzicie już po tytule. No, taki dość, słuchajcie, ciekawy. Myślę, że na te chyba tematy niektóre jeszcze Wam nie opowiadałam. No i najwyższy czas, żeby z Wami o tym porozmawiać. Słuchajcie, sorry za światło, światło jest jakie jest. Tu jest dość ciemno, no bo jak wiecie, się dzieje. Tutaj jest dobudówka i jest dość ciemno, bo już są porobione pokoje. Tu natomiast mam otwarty balkon, otwarty taras, odsłonięte rolety, więc tutaj bardziej moja buzia, jak możecie zauważyć, jest w świetle. No ale mam nadzieję, że to nie będzie dzisiaj ważne, że ważne będą odpowiedzi na moje pytania, słuchajcie. I wbrew pozorom, jak patrzycie teraz na tytuł tego filmu, to pewnie się nie domyślacie, że jest to tak, ale jest to tak. Już kiedyś powiedzieliście mi, że lubicie na moim kanale oglądać tagi, że czujecie się jak z koleżanką, że to jest taka fajna, luźna rozmowa. Dlatego zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na ten filmik. Odpowiem na kilka pytań. Myślę, że co po niektórzy, jeżeli chodzi o jedno pytanie, na pewno się zdziwią. Dobra, zaczynamy. Czy zdarzyło Ci się eksperymentować z kolorem włosów lub ekstremalną fryzurą? Tak, moi drodzy, jeżeli chodzi o taką największą moją metamorfozę, o taki ekstremalny krok, no to ja całe życie byłam blondynką. Jeżeli mnie oglądacie, jeżeli mnie znacie, jeżeli mnie śledzicie, wrócicie do wcześniejszych filmów, no to całe życie byłam po prostu blondynką. Jak lwica broniłam swoich blond włosów, uwielbiałam się we włosach blond, czułam się w nich atrakcyjna, czułam, że nadają mi atrakcyjności, czułam się w nich bardzo dobrze. I tak jak mówię, dzielnie strzegłam tego koloru. Aż nadszedł dzień, kiedy byłam w ciąży, kiedy poczułam się tak naprawdę słabo we własnym wyglądzie i stwierdziłam, że czegoś mi brakuje, że ja po prostu muszę zrobić jakąś metamorfozę. No i padło na ciemny kolor, mój Krzysiek zawsze mnie jakby do tego namawiał, więc zrobiłam kolor ciemny, uwielbiam, czuję się w nim bardzo dobrze. Jeżeli chodzi też o takie ekstremalne rzeczy związane z włosami, to pewnie Wam już opowiadałam. Jako młoda dziewczynka, mała dziewczynka, nie pamiętam ile miałam wtedy lat, no mała, no już nie na tyle mała, bo mogłam sobie farbnąć włosy, rodzice wyrazili na to zgodę. Byłam szatynką, pamiętam, przyjechała mojej przyjaciółki siostra i zrobiła mi totalną metamorfozę. Byłam szatynką o takich kręconych, puchatych włosach, ona rozjaśniaczem farbnęła mnie na blond i byłam blondyna z długimi, wyprostowanymi włosami żelazkiem. Także to takie moje ekstremalne metamorfozy. Też pamiętam jedną, której nie lubiłam bardzo w czwartej klasie podstawówki, miałam długie włosy Poszłam do fryzjerki, żeby mnie jakoś tak awangardowo ostrzygła. Ostrzygła mnie tak i zrobiła mi wszędzie, słuchajcie, tak zwane pazurki. Wyglądałam naprawdę tragicznie. I to można nazwać eksperymentalnym eksperymentem. Eksperymentowałam wtedy. 2. Stosujesz makijaż jako upiększenie czy totalną zmianę wyglądu? Makijaż może służyć jako upiększenie, może też służyć jako zmiana wyglądu. Ja raczej jako dodanie takiego pazura, ponieważ bez makijażu absolutnie nie mam ze sobą problemu, nie czuję się źle, czuję się wręcz dobrze, nie narzekam. Natomiast w celu upiększenia, dla podrasowania urody lubię sobie ten makijaż zrobić, lubię siebie w makijażu. Czy jestem pewniejsza siebie w makijażu? Może troszkę tak, sama nie wiem. Natomiast jeżeli chodzi o makijaż, to tak jak mówię, możemy się zmieniać i robić go dla zmiany, ale możemy też robić go w celach upiększających. Ja, tak jak mówię, z makijażem mam taką relację, wiecie, bardzo, bardzo luźną, mogłabym tak powiedzieć. Dobra, kolejne pytanie. Medycyna estetyczna. Jesteś na tak, czy to negujesz? Absolutnie jestem na tak. Absolutnie nie mam z tym żadnego problemu. Uważam, że jeżeli ktoś ma taką potrzebę, mamy takie czasy, absolutnie jeżeli ktoś ma ochotę, może sobie z tego korzystać. Tylko słuchajcie, ja zawsze twierdzę, żeby nie przesadzać. Co za dużo, to niezdrowo. Ja bardzo często też o tym mówię. Nie mam z tym problemu, akceptuję to. Tylko tak jak mówię, no, żeby wszystko było zrobione ładnie, ze smaczkiem, żeby po prostu nie przesadzać. To jeżeli chodzi o medycynę estetyczną. Będąc kreatorem własnego wizerunku, na co kładziesz największy nacisk? Żeby nie przesadzać, słuchajcie, żeby nie przesadzać z ubiorem, żeby nie przesadzać z fryzurą, żeby nie przesadzać z makijażem. Jakoś naprawdę nauczyłam się tego, że mniej znaczy lepiej. Tak, moi drodzy, mniej znaczy lepiej. Także no, taka kreatorka wizerunku. Ja, słuchajcie, tak się zawsze śmieję, że gdybym ja była osobą szczupłą, gdybym ja była nie osobą grubą, otyłą, no to chciałabym, słuchajcie, szaleć po prostu w sklepach, kreować swój wizerunek, wybierać fajne stylówki, wejść do sklepu, żeby wszystko na mnie pasowało, żeby mogła, wiecie, jakoś stworzyć swój własny styl. Natomiast teraz mogę się tylko ubrać w to, co jest dla mnie dostępne i strasznie nad tym ubolewam, że po prostu nie mogę, wiecie, zaszaleć gdzieś, być takim kreatorem swojego wizerunku już tak na 100%, po prostu na 100, na 100%, tak. Słuchajcie, w ogóle jakaś dzisiaj jestem, nie mogę się wysłowić, naprawdę. Zagęszczanie, przedłużanie rzęs, makijaż permanentny, akrylowe paznokcie, przedłużanie włosów. Czy którąś z tych rzeczy stosujesz bądź stosowałaś w przeszłości? I wydaje mi się, że absolutnie wszystko. Miałam przedłużane włosy Pamiętam to jak dziś, kiedy no niestety raz przedłużyłam włosy w Polsce z moimi dziewczynami. No i nie wyglądało to dobrze, za mało pasemek. To pamiętam dopiero jakby na to był taki wielki boom na te przedłużanie włosów. Za mało pasemek pani mi zrobiła i wiecie, miałam taką wielką głowę, tu swoje włosy, a tu takie patyki. No nie wyglądało to dobrze. Później przedłużałam włosy bardzo fajną metodą już w Londynie. Mega to wyglądało, no ale nie mogłam tego potem zdjąć i pamiętam, jak tamtejszy mój chłopak w tamtych czasach właśnie w Londynie pomagał mi to wszystko rozcinać. Nie pytajcie, ile włosów obcięliśmy i jak było ciężko, jak moje włosy potem wyglądały naprawdę tragicznie. Kolejna rzecz, przedłużanie, zagęszczanie rzęs, to wiecie, że bardzo lubię, że zagęszczam, przedłużam rzęsy, bardzo to lubię, bardzo mi się to podoba. No i póki co mi się to nie nudzi. Makijaż permanentny miałam robiony, Emilka jakby na mnie próbowała, no nic nam z tego nie wyszło, powinna być poprawka, ja byłam chora, potem ciąża, także jakby zasmakowałam odrobinę, jak to wygląda. Paznokcie żelowe, akrylowe, przedłużane mam, bardzo lubię, często robię i jestem też jak najbardziej na tak. Dobra. Czy jest jakiś zabieg, któremu chciałabyś się poddać, ale masz obiekcje, na przykład medycyna estetyczna, korekta, zabiegi kosmetyczne? I tutaj, słuchajcie, poddałam się już takiemu zabiegowi. Może ktoś z Was się domyślił, słuchajcie, jakiś czas temu, kilka lat temu powiększałam sobie usta. I muszę Wam powiedzieć, że wtedy jeszcze nie czułam się na tyle, żeby o tym mówić, nie wiem, jakoś niespecjalnie chciałam się z tym afiszować. I też, jeżeli mnie już jakiś czas oglądacie, były gdzieś tam pytania, czy powiększałam usta, kiedy były chyba po trzecim dniu troszkę takie spuchnięte, to kilka z Was gdzieś tam mi pisało, czy Ty nie powiększałaś ust, ale ja jakoś na te komentarze nie odpowiadałam. Tak, słuchajcie, powiększałam usta i powiem Wam szczerze, że jak wrócę do takich moich pierwszych filmów, to ja dalej widzę ten efekt, naprawdę. Ja powiększałam usta, bardzo chciałam, żeby były naturalne. Powiększałam je w Warszawie, w gabinecie Dermea. I to były czasy, kiedy, słuchajcie, jechałyśmy z mamą na wczasy oczyszczające. Wtedy też odwiedziłyśmy gabinet, no i wtedy właśnie robiłam sobie usta. I pojechałam już na te wczasy oczyszczające z ustami. A po tych wczasach oczyszczających, kiedy powiększyłam już sobie usta, kiedy wróciłam już do domu, dowiedziałam się, że jestem w ciąży.
No jakoś tak to było, pamiętam. No, dokładnie. No, także słuchajcie, taka sytuacja. Tak, mam powiększane usta, miałam przynajmniej powiększane usta. Na początku bardzo, bardzo minimalny był efekt, naprawdę wręcz niezauważalny i o to mi właśnie chodziło. Tak jak Wam mówiłam, ja nie chciałam przesadzać, nie chciałabym, żeby te usta były wielkie, glonojady, więc poprosiłam o taki efekt bardzo naturalny. I później też po jakimś czasie pamiętam, że ten efekt poprawiałam i też wyszły bardzo naturalnie i też o tym nie mówiłam. I od tamtej pory, to już naprawdę minęło łohoho sporo czasu, nie robiłam z ustami nic, o Jezu, już dawno, dawno temu. No i muszę Wam powiedzieć, że cały czas wydaje mi się, że one są dużo większe niż na początku tych moich filmów. Także tutaj rozwiewam Wasze wątpliwości, te takie wcześniejsze. Powiem Wam szczerze, że jak komuś teraz mówię, że miałam robione usta, to nikt nie wierzy. No to już na pewno zeszło, bo niby co rok, co pół roku trzeba uzupełniać usta. Ja tego nie robiłam, ale tak. I na pewno zrobię, słuchajcie. Zobaczymy. Mam taki plan. Chciałabym się wziąć za zęby, chciałabym się wziąć za usta, na pewno zrobię, bo ja lubię, mi się podobają pełne usta bez przesadyzmu, żeby były ładnie, naturalnie zrobione. A powracając do pytania, czy poddam się któremuś zabiegowi? Myślę, że tak. Myślę, że troszeczkę gdzieś tam może, jak będzie potrzeba, delikatnie się naciągnę, ale tak jak mówię, żeby to było zrobione ze smakiem, dla poprawienia urody, a nie dla, słuchajcie, jeszcze gorszego efektu. Dobra, i ostatnie, co jest Twoją słabością kosmetyczną? Słuchajcie, co jest moją słabością kosmetyczną? Po pierwsze, jeżeli chodzi o pielęgnację, to chciałabym więcej swoje ciało balsamować i za każdym razem sobie o tym mówię. Moja mama jest świetnym przykładem, który od lat po każdej kąpieli zawsze po prysznicu się balsamuje, a mi jakoś to nie wchodzi w nauk, nie mogę, nie chce mi się, zapominam i tak to wygląda. Co jest moją słabością kosmetyczną? No to chyba to, że chciałabym się umieć bardzo tak malować, jak wszystkie dziewczyny tutaj na naszych YouTubach, jak Karola chociażby ze stylizację, jak Maxineczka, jak Katosu, no wiecie, to są make-up artist, ale mi się wydaje, że ja do tego właśnie mam dwie lewe ręce. Że ja się nie rozwijam w dziedzinie makijażu, że moje makijaże nie są aż takie fajne. Chciałabym Wam nagrać kiedyś tutorial, naprawdę, jakiś get ready with me, ale myślę, że to chyba jeszcze nie jest ten czas. Słabością moją też, jeżeli chodzi o makijaż, są brwi. Ja nigdy nie potrafię sobie zrobić fajnego kształtu. Ja teraz mam akurat hennę pudrową, ale jeżeli chodzi właśnie o brwi, to nigdy nie potrafię sobie zrobić ładnego kształtu, nadać ładnego kształtu. To jest taka moja właśnie słabość. Brwi. Chciałabym tak ładnie sobie podkreślać brwi.
I to chyba tyle, słuchajcie. Tyle, co mi przychodzi teraz do głowy, tyle, co mi przychodzi na myśl. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną czas. Taka pogadanka, takie zwierzenia youtuberki w strefie, co myślę o właśnie o medycynie estetycznej, czy potrzebny mi botoks, słuchajcie, czy ten botoks mi niepotrzebny, ale tak jak mówię, czy to jest czas na botoks? Chyba jeszcze nie. Czy to jest czas na naciąganie, na kwasy hialuronowe? Chyba jeszcze nie. Jedyne co, to tak jak mówię, to usta. Bardzo mi się to podoba, byle nie przesadzać. Więc pytając, czy czas na botoks, moi drodzy, chyba jeszcze nie. Nie chyba, na pewno jeszcze nie, ale też nie przeczę, że za jakiś czas, za kilka lat z takich usług po prostu nie skorzystam. Także jeszcze raz dziękuję Wam za mile spędzony czas, pozdrawiam Was serdecznie, mua, przesyłam buziaki, hej, pa!